Znasz to uczucie, gdy po miesiącu prowadzenia projektu nikt nie wie, kto za co jest odpowiedzialny? Prawdopodobnie dlatego, że kick-off był po prostu spotkaniem. Dobrze przeprowadzony kick-off to nie PowerPoint. To jest zderzenie ludzi, oczekiwań, pewnych zasad i wspólnej wizji, która towarzyszy takiemu przedsięwzięciu.
Skoro mówisz, że kick-off nie może być zwykłym spotkaniem, tylko zderzeniem zespołu, zderzeniem ludzi, to jak w takim razie przeprowadzić dobry kick-off meeting?
Cześć, ja nazywam się Jacek Quaeck, a razem ze mną
Sandra Niedzwiedź?
Na co dzień w SOLDIS pomagamy menedżerom produkcji, by wdrażanie rozwiązań Smart Manufacturing było rzeczywiście smart. Zanim odpowiemy na pytanie jak, ja może cofnę pytanie do tyłu i zapytam, a co to właściwie jest kick-off meeting?
Jasne. Zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest kick-off meeting. To takie oficjalne rozpoczęcie projektu. Pierwsze spotkanie zespołu projektowego od razu po podpisaniu umowy, ale jeszcze przed właściwymi pracami, przed rozpoczęciem jakichkolwiek prac tak naprawdę.
No dobra, a kto jest odpowiedzialny za stworzenie takiego kick-off meetingu, zorganizowanie go i zebranie wszystkich w jednym pomieszczeniu?
Zazwyczaj jest to osoba, która jest odpowiedzialna za prowadzenie całego projektu. Jest to albo project manager, albo product owner czy account manager. To są osoby, które są odpowiedzialne za zorganizowanie samego spotkania, natomiast to nie znaczy, że to one są, to nie jest tylko ich spotkanie. To jest tak naprawdę spotkanie całego zespołu i to wszyscy powinni być równo zaangażowani w uczestnictwie.
Dlaczego to takie ważne?
Bo jeżeli nie zbudujemy tej integracji między ludźmi, jeżeli tylko jedna osoba będzie prowadziła monolog, cały zespół będzie znudzony tym spotkaniem, nikt się nie zaangażuje. Musimy pamiętać również o tym, że to jest często spotkanie osób, które się nie znają na co dzień. Więc tutaj współpraca między nimi jest istotna i ważna dla sukcesu całego projektu.
Okay. Jak to w takim razie zrobić dobrze, by zebrać ludzi z różnych działów firmy, czasami z różnych firm i przeprowadzić skuteczny kick-off meeting?
Przede wszystkim planowanie. To jest ważny element całego spotkania. Tutaj musimy sobie wyznaczyć przede wszystkim to, czy spotkanie będzie w formie stacjonarnej czy zdalnej. Jeżeli stacjonarnej, musimy zorganizować miejsce takie, żeby nie było dodatkowych rozpraszaczy, żeby było dla wszystkich wygodne i powiedzmy neutralne. Jeżeli jest to forma zdalna, warto wykorzystać narzędzia cyfrowe, takie jak tablice Miro czy Figma. Wtedy użytkownicy są zaangażowani w takie spotkanie, mogą sobie w coś kliknąć, wprowadzić własne pomysły. Jest to na pewno dużo lepsze niż patrzenie w czarny monitor komunikatora. Kolejnym punktem jest agenda. Dobrze przygotowana agenda jest kluczowa, z tego względu, że mamy punkt po punkcie, o który musimy zahaczyć w tym spotkaniu. Nie może być tak, że przygotowujemy spotkanie i nikt nie wie w ogóle, w którym kierunku to pójdzie. Nie wiadomo też, o co zahaczymy, a całe spotkanie nam popłynie w nieznanym kierunku.
Mhm. Nie ma niczego gorszego niż spotkanie, które pojawia się w kalendarzu i nie ma do niego raz agendy, dwa jakiegoś opisu.
Komentarza, o co w ogóle w nim chodzi.
No dobra. Taka agenda powinna się pewnie pojawić na kilka dni, kilka tygodni przed planowanym spotkaniem. Jak dobrać uczestników do tego spotkania? Kto w tym spotkaniu powinien na pewno uczestniczyć, a kto być może powinien być wyłącznie informowany o tym, że w ogóle się spotykamy?
Taka agenda powinna być przygotowana, ale również rozesłana do uczestników, żeby cały zespół wiedział, do czego podchodzimy. Wracając do Twojego pytania o uczestników, kto powinien brać udział w takim kick-offie? Tak naprawdę cały zespół projektowy. Projektanci, architekci, marketing, wszystkie osoby, które w ciągu całego projektu będą miały coś do powiedzenia. I jeżeli korzystamy z zasobów zewnętrznych, z zewnętrznych konsultantów, to warto również ich już na tym etapie wciągnąć. No i oczywiście pamiętajmy o tym, że klient też musi brać udział już w kick-offie, żeby na końcu nie było tak, że klient przychodzi z pytaniem albo z pretensjami, nie tego się spodziewałem.
Mhm, okej. No dobra, zebraliśmy wszystkich w jednej sali i czego tak naprawdę oczekujemy? Jakie jest nasze Jaki jest cel tego spotkania?
Takim głównym celem jest zbudowanie wspólnej wizji i podstaw współpracy. Tylko należy też pamiętać o tym, że mamy tutaj uczestników z różnych działów. Ogólnie zespół jest interdyscyplinarny. I tak, każdy teraz będzie miał troszeczkę inną wizję tego, co chcemy osiągnąć, jakie są poszczególne etapy projektu, jakie są ostateczne cele. Musimy te wszystkie wymagania, te wszystkie informacje zebrać i wyznaczyć jedną ścieżkę i jeden cel. I teraz jak to najlepiej zrobić? Tutaj warto spojrzeć na przygotowaną tablicę Miro.
Pochylmy się na chwileczkę nad czymś, co jest kluczowe na etapie budowania zaangażowania naszego zespołu projektowego. Mówimy na to narracja strategiczna. Słusznie zauważyłaś, że każdy z uczestników naszego spotkania, naszego kick-offu będzie miał już jakieś wstępnie narzucone oczekiwania. Będzie miał swoją wizję, w jakim kierunku taki projekt potencjalnie mógłby się rozwinąć. Ważne jest natomiast, żeby w trakcie kick-offu przedstawić strategiczną narrację, która towarzyszy temu przedsięwzięciu. Każda zmiana w firmie, transformacja cyfrowa jest taką zmianą, niesie ze sobą pewien opór. Każdy przechodzi taką zmianę na swój własny sposób i jeżeli nie zyskamy przychylności, zaangażowania już od samego początku, to bardzo szybko zorientujemy się, że poszczególni uczestnicy naszego projektu, czasami są to kluczowi gracze, czasami interesariusze, zaczną najnormalniej w świecie działać nam wbrew. Będą stawiali opór i będą powodowali, że poszczególne czynności, które są konieczne do zrealizowania w projekcie, nie będą się najnormalniej w świecie udawały.
Albo nawet nie tyle, co stawali nam wbrew, ale te ścieżki się rozejdą. Będą dwie różne drogi, które ostatecznie nie pokryją naszych oczekiwań.
Żeby taką narrację strategiczną dla przedsięwzięcia zbudować, można posłużyć się wcześniej przygotowaną już kanwą projektową, w ramach której zdefiniowaliśmy cel, w ramach której zdefiniowaliśmy oczekiwany rezultat. I żeby do tego nadbudować narrację strategiczną, można to zrobić w 6 stosunkowo prostych krokach.
Pierwszym takim krokiem jest przedstawienie sytuacji teraz, tu i teraz. I można do tego użyć albo narracji negatywnej, pokazując jakiś poważny problem, jakąś poważną klęskę, która aktualnie nas dotyka, palący ból i wszystkie skutki, które nastąpią, jeżeli nie zajmiemy się tym konkretnym problemem. Można to też zrobić pozytywnie, budująco, przedstawiając pewne aktualne i znane wszystkim trendy oraz to, w jaki sposób my możemy skorzystać, uczestnicząc w tych trendach, które są widoczne na rynku. Widzimy teraz na tablicy taką narrację strategiczną zbudowaną wokoło dwóch trendów. Z jednej strony Industry 4.0 oraz narzędzia AI. Myślę, że każdy z nas jest świadomy, czym jest przemysł 4.0 oraz jak AI jest w stanie pomóc w naszym codziennym życiu. Przedstawiając naszym uczestnikom te dwa trendy jako coś, co możemy wykorzystać, by również nasza firma zrobiła krok w przyszłość, w pewien sposób budujemy sobie już pierwszy krok, podwaliny pod to, żeby dalej rozmawiać. Pojawi się pytanie, dlaczego się powinniśmy w ogóle zmieniać? Czemu jest to konieczne? I tutaj warto wykorzystać prostą technikę pokazującą kontrasty między dwoma firmami z tej samej branży. Jedna firma wskoczyła na ten wagonik zwany transformacją cyfrową, druga nie. Tutaj mam na myśli InPost i Pocztę Polską. InPost skutecznie wykorzystuje w codziennej działalności operacyjnej narzędzia cyfrowe. Jako potencjalny klient muszę pójść do paczkomatu z telefonem i za pomocą telefonu odebrać swoją przesyłkę. Poczta Polska nie wskoczyła na ten wagon, nie wykorzystała tego trendu i aktualnie widać ogromny kontrast między tym, jak te firmy funkcjonują.
Widać, że Poczta Polska została w tyle.
Zdecydowanie tak. No i możemy wykorzystać to również jako pewien motywator. Przecież nie chcemy stać się Pocztą Polską przemysłu. Następnie przedstawiamy naszą ziemię obiecaną. W tym przypadku mówimy o cyfrowej fabryce. Cyfrowa fabryka to taka fabryka, do której operator przychodzi, wykorzystuje tablet do tego, by logować zlecenie, dział jakości rejestruje wszystkie informacje bezpośrednio w systemie, mamy dostęp do analiz danych, te wskaźniki liczone są na bieżąco i wykorzystujemy do tego narzędzia cyfrowe, analogicznie do InPostu, który praktycznie każdego ze swoich uczestników procesu zmusił do tego, żeby wykorzystywać narzędzia cyfrowe od sortowni przez kuriera dostarczającego paczki do paczkomatu po klienta, który finalnie odbiera taką paczkę z paczkomatu. Każdy z tych uczestników procesu używa cyfrowych narzędzi, żeby ten proces obsłużyć. Tak samo może być w naszej fabryce przyszłości.
Widzę też tutaj przeszkody. Rozumiem, że to są przeszkody, które możemy napotkać na drodze do sukcesu w trakcie prowadzenia projektu.
I to jest ważny punkt podczas tworzenia tej narracji, przedstawiania tej narracji, bo to jest przestrzeń do tego, żeby zadać otwarte pytanie. Jakie przeszkody wy widzicie na drodze do tego, by nasza firma stała się cyfrową fabryką? Jeżeli dyskusja będzie gorąca, burzliwa i długa, to widzimy już, że uczestnicy naszego spotkania zaczynają się angażować. Żeby troszkę ostudzić czasami negatywne emocje, które w trakcie tej dyskusji mogą się pojawić,
Właśnie chciałam powiedzieć, że tutaj niekoniecznie mamy do czynienia z entuzjazmem już, tylko na razie dyskutujemy
ale jest to świetna przestrzeń do tego, żeby zebrać natychmiastowy feedback. Będą naturalnie pesymiści, będą również optymiści. Ważne, żeby oni się razem spotkali w tej dyskusji,
i znaleźli wspólną drogę.
znaleźli wspólną drogę. Zadajmy to pytanie, jak możemy osiągnąć te cele? Co musielibyśmy zrobić, żeby te przeszkody, które zidentyfikowaliście, przezwyciężyć i zrobić pierwszy krok w kierunku cyfrowej fabryki.
I tutaj też pewnie każdy będzie miał troszeczkę inne pomysły, troszeczkę inne podejście do tego. A wiadomo, czym więcej pomysłów, czym większa burza mózgów, tym większe pole do popisu, większy obszar do tego, żeby wybrać tą właściwą opcję.
Tym sposobem uczestnicy spotkania kick-off sami tworzą narrację strategiczną dla tego przedsięwzięcia. Rewelacyjna metoda. Warto na koniec, żeby ostudzić zarówno te bardzo pozytywne, jak i te negatywne emocje, podsumować to kilkoma punktami, a co się stanie, jeżeli nie zrobimy nic, jeżeli nie zrobimy żadnego kroku w kierunku fabryki przyszłości. Zostaniemy w tyle, stracimy talenty, dlatego że
Ludzie będą odchodzić.
będą odchodzić, dlatego że widzą, że firma po drugiej stronie ulicy używa innych narzędzi, używa lepszych narzędzi, być może chcą właśnie w takiej firmie pracować. Będziemy podejmować decyzje w ciemno, dlatego że nie mamy danych. Zwiększymy koszty, ale również zmienność naszych procesów, co w efekcie finalnym poskutkuje brakiem konkurencyjności, obniżeniem rentowności firmy. W ten sposób zbudowana narracja strategiczna już od pierwszego dnia, już od kick-offu pozwala wszystkim zaangażować się w projekt i zbudować jedną wspólną wizję i pewne oczekiwania co do całej zmiany, którą właśnie w tej chwili próbujemy z naszym zespołem przeprowadzić.
I tutaj już na tym etapie widzimy, że jeżeli uczestnicy zaangażowali się w tworzenie tej narracji strategicznej, są zaangażowani w projekt, czyli to, o czym mówiłam, kick-off meeting nie jest tylko spotkaniem osoby prowadzącej, która mówi do nich, prowadzi monolog, ale jest to interakcja między członkami zespołu.
Mając zbudowaną narrację strategiczną, można przejść do dalszych kroków, które pojawiają się w naszej agendzie. Co to będzie?
Zakres działań, cele, kryteria sukcesów, kamienie milowe, czyli tak naprawdę to, o czym rozmawialiśmy już ostatnio. O tych czterech krokach, które należy ustalić, które należy zaplanować, tak, żeby mieć zarys całego projektu.
O tym, jakich pułapek unikać podczas definiowania celu projektu, podczas definiowania zakresu i oczekiwanych rezultatów mówiliśmy we wcześniejszym materiale. Tutaj warto nadmienić jeden fakt, jedną sytuację. To wszystko, co przygotowujemy w trakcie prac nad inicjacją takiego przedsięwzięcia, nad inicjacją tego projektu, jest już podwaliną do tego, by przeprowadzić dobry kick-off meeting. Jasno, klarownie przedstawiony cel projektu w postaci redukcji kosztów operacyjnych w określonym czasie, czyli zgodnie wszystko z metodą SMART. Jasno określony cel, zakres, kryteria sukcesu i oczekiwany rezultat pozwala wszystkim zrozumieć od samego początku, jakie są ich role, jakie są oczekiwania wobec całego zespołu, w jakich kamieniach milowych będzie taki projekt realizowany i jakie czynności każdy z uczestników tego procesu musi wykonać, żeby na koniec uznać, że przedsięwzięcie się udało.
Czyli tak, mamy narrację strategiczną, mamy ogólny zakres projektu, czyli ustalony cel projektu, zakres, kamienie milowe, ryzyka uczestników. Tylko co dalej? Uczestnicy powinni mieć swoje role i odpowiedzialności. Myślę, że do tego doskonale nada się macierz RACI, czyli cztery literki, które niejednokrotnie uratowały projekt.
RACI. Ja sobie pozwolę rozwinąć ten skrót. Responsible, osoba odpowiedzialna za wykonanie konkretnego zadania. To od niej będziemy oczekiwać, że zadanie zostanie rozpoczęte i zakończone.
Mamy również A jak accountable, czyli osoba, która nadzoruje, zatwierdza realizację zadań i trzyma rękę na pulsie, jeżeli wykonywanie poszczególnych czynności zajmuje być może zbyt dużo czasu albo się opóźnia. C, consulted, to wszystkie osoby, które mają fachową wiedzę dziedzinową, które powinny być uwzględnione na etapach koncepcjonowania, ale również realizacji poszczególnych zadań. Oraz I, czyli informed, to wszystkie te osoby, które powinny mieć wiedzę na temat wykonywanych czynności. Nie zawsze mają one wpływ na konkretną czynność, ale warto, żeby miały na ten temat wiedzę. Patrząc tutaj na przykład naszego przedsięwzięcia, naszej transformacji cyfrowej w firmie produkcyjnej, mamy zaledwie fragment takiej macierzy RACI, którą można przygotować. Cztery kolumny: Responsible, Accountable, Consulted i Informed. I w wierszach zdefiniowane są wstępne kamienie milowe, które już wcześniej widzieliśmy na kanwie. Analiza potrzeb, mapowanie procesów, wybór dostawcy, wdrożenie pilotażowe i szkolenia oraz pełne wdrożenie. I w zależności od tego, nad którym kamieniem milowym naszego przedsięwzięcia się pochylimy, tak osoby odpowiedzialne będą inne. W przypadku analizy potrzeb, mapowania procesów mamy menedżera produkcji i menedżera jakości jako osoby odpowiedzialne za to przedsięwzięcie. Nadzorował ich pracę, weryfikował, czy jest wszystko realizowane na czas, czy nie ma jakiejś obsuwy, będzie kierownik projektu. Z kolei osobami, które będą konsultowane, jest dział utrzymania ruchu, specjaliści od IT, inżynierowie procesu, wszyscy ci, którzy mają fachową wiedzę z zakresów być może, o których menedżer produkcji czy menedżer jakości takiej wiedzy nie ma. Z kolei dyrektor zakładu, dyrektor finansowy to będą osoby, które wyłącznie informujemy o tym, że dane czynności dobiegły końca, bądź że mamy jakiś problem i potrzebujemy więcej zasobów, więcej czasu i tak dalej, i tak dalej.
I tak definiując każdy kolejny kamień milowy i przypisując do niego członków zespołu, mamy już konkret. Wiemy, kto za co odpowiada.
Jest to świetna podwalina do tego, by finalnie określić, jak będzie przebiegała komunikacja w naszym projekcie, czyli Kto będzie odpowiedzialny za zadania, kto będzie informowany, do kogo będziemy się zgłaszali, jeżeli będzie jakiś problem. Tutaj również mamy przestrzeń do tego, żeby wstępnie wytłumaczyć, jakie są kanały komunikacji. Czy budujemy sobie jakiś kanał w Teamsie, gdzie będziemy wymieniali się informacjami, być może jakaś tablica w Miro, gdzie wszystkie czynności są komunikowane. Być może jest to lista mailowa z odpowiednim grupą rozdzielnika, do której trafiają maile w trakcie trwania tego przedsięwzięcia. Czyli tworząc taką macierz, uzupełniając to, pochylając się chwilę nad tym, jakie są odpowiedzialności, budujemy sobie znowu fundamenty pod dalsze kroki, które z kolei znajdują się na agendzie naszego spotkania kick-off.
No i tak zebrane informacje, na podstawie tak zebranych informacji mamy już zbudowany zespół, który będzie działał razem, zna cele i zna drogi komunikacji, wie, jaki jest zakres projektu, czyli to już dobry fundament do tego, żeby wystartować. Tylko jeżeli już omówiliśmy te wszystkie podpunkty, dodałabym jeszcze, że warto przeznaczyć troszkę czasu takiego kick-offu na sekcję pytań i odpowiedzi.
No dobra, czyli wiemy już, nad czym pracujemy, wiemy, kto za co jest odpowiedzialny. Kick-off meeting powoli dobiega do końca. Czego oczekiwać na samym końcu, czy czego oczekiwać tak naprawdę po tym spotkaniu?
No jasne, super, kick-off meeting odhaczony, wszystko omówione, ale czy mamy jakiś protokół, czy mamy jakąś notatkę? Tak naprawdę, jeżeli nie ma tego, to spotkanie się nie odbyło. Za chwilę pamięć jest ulotna, wszystko wyparuje, każdy zrozumiał coś innego. Nie ma takiego potwierdzenia, że tak to ustaliliśmy, więc warto wyznaczyć sobie osobę na początku spotkania, czy tam przed, która będzie robiła notatki z takiego spotkania. Wszystkie najważniejsze zadania, role uczestników, deadline'y, kanały komunikacji, dodatkowe informacje powinny się znaleźć w protokole, który zostanie przekazany wszystkim uczestnikom spotkania. I ważne, żeby podkreślić, czy wszyscy się z tym zgadzają.
Co do takiego protokołu mogłoby również trafić, to na przykład informacja o tym, kiedy będziemy się spotykać w trakcie trwania tego projektu, kiedy i gdzie będziemy się spotykać w trakcie trwania takiego projektu. Świetnym patentem, który podpatrzyłem u jednego z klientów, było przeznaczenie jednego konkretnego pomieszczenia w firmie na to, by prowadzone były tam rozmowy dotyczące jednego konkretnego projektu. To był pokój narad przeznaczony dla zespołu MES i w tym pokoju rozmawiano wyłącznie o wdrożeniu systemu MES.
Dobrze, że wspomniałeś o tych regularnych spotkaniach, bo Kick-off meeting to jest jedno spotkanie, ale żeby utrzymać zapał pracowników, żeby ich motywować na bieżąco, warto organizować regularne spotkania, na których po pierwsze będą raportowane postępy projektu, ale też żeby uczestnicy widzieli, że to, co zostało ustalone na początku, ma realne odniesienie do tego, co się dzieje teraz. Żeby nie pomyśleli, że to było jakieś tam spotkanie, gdzie w sumie i tak wszystkie ustalenia poszły do kosza i pracujemy nad czymś innym.
Gdybyśmy mieli teraz to podsumować. Głównym celem spotkania kick-off jest zebranie zespołu i budowa jednej wspólnej wizji zmiany, którą planujemy wprowadzić.
Tak, to takie budowanie fundamentu pod dalszą budowę. A jak wiadomo, fundamenty bardzo ważna sprawa.
Kolejnym krokiem jest stworzenie narracji strategicznej dla naszej zmiany, tak by każdy znał efekt, do którego dążymy.
I żeby dla każdego znaczył to samo. To, że przychodzą osoby z różnych działów, to nie znaczy, że mamy teraz kilka różnych celów. Dążymy do jednego.
Zbudowanie jasnej wizji tego, jaki jest cel, zakres projektu, ale również jakie są odpowiedzialności poszczególnych członków zespołu projektowego.
Dokładnie tak, żeby się za 2 tygodnie nie pojawiły pytania, a kto robi to, a kto robi tamto, a za co jest odpowiedzialny klient.
I finalnie pewnie również zbudowanie pewnej kultury pracy w danym projekcie, zdefiniowanie kanałów komunikacji oraz sposobu codziennej pracy w takim przedsięwzięciu.
No i przyjaznej atmosfery.